Dobry wieczór, dobry wieczór, kłaniamy Wam się bardzo nisko. Poniedziałek 21:30, miała być 22:30, ale prezes Kołtoń tutaj zarządził, że o 22:00 wjeżdża główna prawda futbolu z tematem sędziowskim. Myślę, że gdybyśmy tak mieli klasyfikować takie wydarzenia, które dotyczą naszej ligi, no to myślę, że sędziowie absolutnie na miejscu numer 1, ale na miejscu numer 2 zamieszanie z właścicielem Pogoni Szczecin, bo tak naprawdę cała przerwa zimowa dotyczyła tego zamieszania, ale to zamieszanie się nie skończyło. No i właśnie dzisiaj sobie o tym zamieszaniu z Dominikiem Markiewiczem, pogonsportnet.pl porozmawiamy. Kłaniam się bardzo nisko. Dominik, cześć, bardzo się cieszę, że jesteś dzisiaj z nami.
Dobry wieczór, dziękuję za zaproszenie.
Dominik, powiem Ci szczerze, że kiedy zresztą rozmawialiśmy sobie o tym już zanim weszliśmy na antenę, że gdybym wymyślił sobie scenariusz filmu, taki przejęcie klubu piłkarskiego w Polsce, no i pojawia się tajemniczy inwestor, ten inwestor ma piękne zapowiedzi i tak dalej, i tak dalej. No i po, no jak ustaliliśmy, niecałych 3 tygodniach by się okazało, że ten inwestor no, pieniędzy jednak za dużo to nie wpompuje w ten klub, że sytuacja się wcale nie poprawi, to bym ci powiedział, wiesz co, zmieniamy ten scenariusz, musimy to napisać na bardziej realistyczny, bo jednak to jest troszeczkę science fiction, ale mam wrażenie, że to science fiction Pogoń dotknęło. Więc aby uporządkować pewne fakty. W połowie lutego przejmuje nowa grupa Pogoń Szczecin. No i wydaje się, że Nilo Effori, to jest ten człowiek, twarz tego projektu, że teraz już wszystko będzie pięknie. Pięknie nie jest. Dlaczego?
Tego nikt w Szczecinie nie wie. Tu co próbowałem do kolegów zagadać, co się dzieje, to nikt nic nie wie. No, wszystko owiane tajemnicą.
No wszystko owiane tajemnicą, ale tajemnicą nie jest owiane to, że tych pieniędzy nowych nie ma. One się nie pojawiły. Zaległości zresztą chyba nawet Mateusz Borek dzisiaj mówił w kanale sportowym, że te zaległości są dość poważne wobec pracowników, wobec piłkarzy. Sięgają około 2 miesięcy, tak? Jak z tego, co mi się gdzieś o uszy obiło, więc cały czas to jest taki poziom, że piłkarz nie może złożyć wezwania do zapłaty.
Zgadza się. Tutaj też już na początku powiem, że około 7 marca mają zostać uregulowane te płatności wobec pracowników, a 15 marca, przepraszam, będzie właśnie zawodnicy powinni otrzymać zaległą pensję właśnie.
Ale wiesz co, Dominik, ja widziałem dzisiaj te daty, nie pamiętam, gdzieś na którymś portalu szczecińskim te daty były i wiesz co, tak kliknąłem sobie w kalendarz, no i wiesz, że 7 marca to jest piątek.
Tak jak
No wiemy, jak banki w weekendy pracują, więc od razu mi gdzieś to przyszło do głowy, że jak nie przyjdzie przelew, to a przecież puściliśmy, tylko że już pewnie po ostatnim księgowaniu. Oczywiście ja to mówię z przekąsem, z przymrużeniem oka, natomiast no to są takie, jeżeli ja słyszę, że ktoś ma do piątku zapłacić, no to czekam bardziej na poniedziałek, tak? I to co się wydarzy, bo przez weekend ta frustracja na pewno narasta. Ale wracając do pana Efforiego, okazuje się, że Nilo Effori też nie zapłacił za akcję. To informował o tym Głos Szczeciński dzisiaj, że ta umowa pomiędzy nowym inwestorem a poprzednim inwestorem, czyli tą firmą EPA, a konkretnie to już nie będziemy tu sobie operować może nazwami, tylko no, prezesem Jarosławem Mroczkiem, to mówmy sobie wprost. No, ona może zostać anulowana. Ty wierzysz w taki scenariusz? My nawet daliśmy taką tablicę. Awantura o Pogoń. Celowo tutaj jest prezes Mroczek na pierwszym planie. Ty w ogóle bierzesz pod uwagę taki scenariusz, że nagle po tych, nie wiem, 3-4 tygodniach Nilo Effori jednak nie będzie właścicielem Pogoni Szczecin?
Biorę pod uwagę, bo w Pogoni nie ma rzeczy niemożliwych, tak jak w 2 maja wydawało się, że nic nam tego pucharu nie odbierze, tak się okazało, że jednak pucharu nie ma. Także w tym klubie wszystko jest możliwe. Możemy się obudzić któregoś dnia i możemy przeczytać na przykład komunikat, że że ta transakcja między Nilo Efforim a Jarosławem Mroczkiem została anulowana, no i spółka EPA Jarosława Mroczka znów wchodzi do klubu.
Mhm.
Nie,
Czy to by była dobra informacja dla Pogoni, że prezes Mroczek wraca? Bo kiedy ja słyszę, że to partnerka Nilo Efforiego ma teraz szukać jakichś zagranicznych partnerów i tak dalej, pisał o tym dzisiaj portal w Szczecinie.pl, no to powiem ci szczerze, że średnio poważnie to wygląda.
no zdecydowanie, no tak jak tutaj rozmawialiśmy przed wejściem, no Paulo Urfer 2.0 na razie to wygląda, a nie nowa Pogoń.
To jest, zobacz, do Vanelis jest porównywany Effori.
Też <laughs> można.
Zagraniczne fundusze w polskiej piłce to naprawdę już można zacząć książkę pisać o tym.
Ale pamiętasz, ja o tym tobie mówiłem chyba, jak rozmawialiśmy poprzednim razem, że te zagraniczne pieniądze w polskiej piłce to tak średnio do tej pory się opłacały. Natomiast wróćmy do tego, co jest. Pogoń wygląda bardzo dobrze, nadspodziewanie dobrze na początku rundy wiosennej, tak jakby trochę te problemy nie dotyczyły piłkarzy, bo Pogoń gra naprawdę świetnie, świetnie w piłkę. Oczywiście ten mecz z Lechem absolutnie do zapomnienia, ale mówimy o takim całym wrażeniu na podstawie tego minionego miesiąca. Ty myślisz, że ta cała sytuacja, to zamieszanie ma wpływ? Znaczy wpływ ma, ale czy ma duży wpływ na piłkarzy?
No myślę, że będzie miało wpływ teraz, tak jak mówisz, te mecze przed Lechem, te spotkania przed Lechem Poznań, to piłkarze zaufali Nilo Efforiemu, że te pieniądze do nich trafią, no ale widzimy, że no nie trafiają i tak jak tutaj chyba Adam Krokowski w Meczykach informował, że już piłkarze nie wierzą Efforiemu, że te pieniądze do nich trafią, tak myślę, że to też może przenieść się na boisko, że po tym dobrym starcie rundy Pogoń może znów przestać punktować na tak dobrym poziomie.
Okej. Ty myślisz, że znajdzie Nilo Effori te pieniądze? Że znajdą się nagle ci, nie wiem, inwestorzy zagraniczni, bo podobno wszyscy jak jeden mąż się wysypali, posypali się jak domek z kart.
Bardzo bym chciał, ale no z każdym dniem ta wiara maleje.
Mówi się w kuluarach, że miasto będzie musiało wejść do gry. Mówił właśnie o tym też dzisiaj Adam Krokowski w Meczykach, że tutaj być może ratusz będzie się musiał zaangażować. Jakie ty masz podejście do tego, żeby tutaj pieniądze publiczne no, były taką kroplówką dla Pogoni? No bo też czytając lokalne media, to chyba nie ma w tym momencie w Szczecinie takiego biznesmena, który by przyszedł, wykupił te 85% akcji, położył pieniądze na stół i po prostu przejął Pogoń. Bardziej to może chodzi o grupę biznesmenów, może jacyś akcjonariusze, coś na wzór Jagiellonii Białystok. Może tak to można rozwiązać. Ewentualnie no właśnie ta pomoc z miasta. Jak ty to widzisz?
No, nie podoba mi się to, bo mamy tutaj przykłady Piasta czy Śląska Wrocław i widzimy, jak to wygląda. Jednego dnia czytamy, że Piast dostaje ofertę za Arkadiusza Pyrkę na około 2,5 miliona i ją odrzuca, bo wie, że dostanie z miasta. No nie są to równe zasady gry, gdy właśnie taki klub na miejskiej kroplówce rywalizuje z właśnie z Lechem Poznań czy Legią Warszawa, kiedy tam jest poważny człowiek u steru i ma te pieniądze i to inaczej wygląda.
Mhm. Jeżeli chodzi o Pogoń, to co się dzieje w Szczecinie jest mało poważne. Tutaj Zibi 10, nasz stały widz, serdecznie Zibiego pozdrawiam. Natomiast Rafał Lech pisze, no Pogoń po przyjściu nowych właścicieli nagle się pojawiły jakieś nowe nazwiska. Więc panie Dominiku, co z kontraktami nowych nabytków z Brazylii pana Eforiego? Nie mieszczą się na ławce, a pensje trzeba płacić. Ale tam chyba plan był taki, że oni najpierw do dwójki mają, tak? To iść jakoś tak coś.
Tak, tak jak mówisz, od początku było wiadomo, że ten pierwszy nabytek Renier jest udostępniony do drugiego zespołu, że ma tam złapać ten rytm meczowy, bo wiemy, że kilka miesięcy nie grał, no ale w ostatnim spotkaniu rezerw to sympatyczny Brazylijczyk z Santosu to się nawet na ławce nie znalazł. Rocha nie znalazł. Ten paragwajski obrońca Rojas to podkręcił kostkę, a Luizao no, też potrzebuje pewnie kilku treningów, żeby wejść do tego zespołu.
Okej, czyli generalnie to były transfery trochę takie, żeby na papierze coś się zgadzało, niekoniecznie na boisku chyba. Dobrze to odbieram?
No, myślę, że tak. No, Nilo Effori mówił, że 14 lutego na pierwszej swojej konferencji jako prezes Pogoni, że będą 3 transfery, no i były. O jakości nie porozmawiamy, bo nie mamy jak, bo nie widzieliśmy tych zawodników.
No papier. Tak, rezerwy chyba jeszcze nie wystartowały, tak, w rozgrywkach ligowych. Czy w ten weekend pierwsze mecze były?
A może.
No ale dobra, nieistotne. No nikt z nas nie oglądał tych meczów w każdym razie, więc tak się umówmy. To jest temat, Dominik, który wraca, tutaj Damian Brzozowski go wywołuje. Jak się zastanawiam, w jakim stopniu była weryfikacja nowych właścicieli Pogoni. Mówił prezes Mroczek często, że on zanim odda komukolwiek Pogoń, to on musi tę osobę prześwietlić. Jest żal w Szczecinie do tego, że oddał Pogoń w ręce Nilo Efforiego?
Tak, jest wyczuwalny duży żal. Duży żal właśnie, że oddał w niepewne ręce, jak się okazuje, ale jest też duży żal do samej osoby prezesa Mroczka przez to, w jakiej ten klub znajduje się sytuacji. Tutaj powstał dług w wysokości 50 milionów. Wiemy, że na przełomie roku upadły negocjacje z Aleksem Haditagim, a prezes Mroczek myślę, że już też to doszło do takiego stopnia, że byle sprzedać i mieć problem z głowy, bo taki gorący kartofel.
Mhm.
Tego.
Właśnie wywołałeś Aleksa Haditaghiego, ale on też się wydawał średnio poważny. No generalnie te osoby, które się kręciły wokół Pogoni, to tak wygląda, no tak powiem średnio, patrząc na to z zewnątrz. Dosłownie chwilę przed naszym startem, chwilę, 3 godziny przed startem naszej transmisji, Sebastian Staszewski, dziennikarz Faktu, no, dostał taką odpowiedź od Jarosława Mroczka. I co może się wydarzyć dalej? Według naszych informacji, pisze Sebastian Staszewski, do nerwowej rozmowy z inwestorem miało dojść w dniu meczu z Lechem Poznań. Podczas niej były prezes, czyli Jarosław Mroczek, zakomunikował możliwe unieważnienie transakcji, uzasadniając to niedotrzymaniem umowy. No i mówi teraz Jarosław Mroczek, nie ma tu sporu, są za to określone zapisy mówiące o procedurach, które powinny obowiązywać w danej sytuacji. Najczęściej komunikuje się skutki, a nie przewiduje się o stwierdzenie, co wydarzy się dalej. Natomiast też głos zabrał nowy wiceprezes Pogoni Szczecin, Karol Zaborowski. To jest taki człowiek, który trochę świeci twarzą. Nie wiem, czy Dominik, ja dobrze to interpretuję, ale tak on nie boi się mediów, wychodzi do mediów, może go nawet naprawdę futbolu zaprosimy. Mówi Karol Zaborowski tak, to spór pomiędzy panem Efforim a panem Mroczkiem. Nie znam szczegółów ich porozumienia, ale jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o kasę. Ostatnia informacja, jaką dostałem, mówi, że w osiągnięciu konsensusu mają pomóc prawnicy. No takie, powiem, słowa dość tajemnicze ze strony jednych i drugich.
Zgadza się. No, tak jak powiedziałem na początku, wszystko owiane tajemnicą i pozostaje czekać na jakieś komunikaty bądź inne właśnie takie jakieś przecieki, ale no nie wygląda to dobrze. Czytałem ten artykuł Sebastiana Staszewskiego i tam była mowa, że też by osiągnąć konsensus, mogą wkroczyć prawnicy, więc no, ta wizja anulowania tej transakcji gdzieś tam na horyzoncie być może faktycznie jest.
A jak ty miałbyś wróżyć, to co byś wywróżył? Bo powiem ci szczerze, że ja zadałem pytanie naszym widzom. Pozdrawiamy też Dawida Zielińskiego, który tutaj nam się przywitał na czacie. Zadałem pytanie, jaka przyszłość czeka Pogoń? Są dwie odpowiedzi. Klub wróci w ręce Mroczka, Effori będzie rządził dalej. Przewaga znacząca, 78 do 22%. Jak myślisz, za którą opcją?
Że klub wróci do prezesa Mroczka.
Ty też byś to zaznaczył?
Tak.
Okej, ja też bym to zaznaczył, mówiąc szczerze, bo ja nie wierzę w to. To jest trochę takie kasa będzie jutro, nie? To chyba ten serial dotyczący Polonii Warszawa tak się nazywał. Natomiast spłata tych zobowiązań to jest absolutny priorytet, wydaje mi się, że dla Efforiego, bo jeżeli to się nie wydarzy, no to myślisz, ja pamiętam, że my rozmawialiśmy pierwszy raz, kiedy piłkarze Pogoni nie wyszli na trening. Czy ty myślisz, że tutaj mogą się posunąć do podobnych kroków zawodnicy, że nie wiem, na znak protestu odmówią, nie wiem, 1, 2 dni wychodzenia na trening?
Nie, myślę, że nie, że do tego nie dojdzie. Piłkarze będą trenować, ponieważ chcą być, ponieważ no, jak wszyscy chcą wygrywać, ale no, meczem sezonu jest mecz z Puszczą Niepołomice i piłkarze zdają sobie sprawę, że jakby udało się awansować do finału Pucharu Polski, potem jeszcze go wygrać, to wiedzą, że z tej sytuacji mogą wyjść obronną ręką i zgłosi się do nich klub, który w bardziej poważny sposób będzie ich traktował i tam te pieniądze będą trafiać na czas, więc oni mogą zyskać na tej sytuacji.
No tutaj Travel słusznie pisze, że Effori też był przymierzany, to jego nazwisko krążyło wokół Górnika Zabrze. Natomiast Dętka pyta, czy wypłaty są niewypłacone wszystkim piłkarzom, czy tylko tym, którzy są na wysokich kontraktach. To Dominik, tu ciebie wypuszczę, bo ja mam informację, mogę odpowiedzieć na to pytanie, ale myślę, że ty masz podobną.
Nie, tutaj z tego co ja wiem, to wszystkim piłkarzom, wszyscy piłkarze nie dostają tych pieniędzy.
Dokładnie, dokładnie tak. Ja to mogę potwierdzić, że tu nie ma żadnej wybiórczości, bo to w ogóle by myślę, że szatnię mogło rozbić, prawda? Jeżeli chodzi, że ty masz zapłacone za grudzień, ja nie mam zapłacone za grudzień, a ktoś inny ma część, no to absolutnie mogłoby być czymś, no takim gwoździem do trumny, tak bym powiedział, jeżeli chodzi o Efforiego. Ty myślisz, że do tego piątku faktycznie jakieś tam pieniądze się pojawią na kontach pracowników?
Myślę, że tak, że tu coś się stanie, nie wiem w jaki sposób, ale to się wydarzy. No i pytanie, co z tym 15 marca, czy piłkarze otrzymają te wynagrodzenia? Tak jak tu, przepraszam, że ci przerwę, tak jak tutaj powiedziałeś, że byłaby taka sytuacja, że część piłkarzy by otrzymała wynagrodzenia, a część nie, to już by w ogóle było, tak jak powiedziałeś, rozwalenie szatni, bo widzieliśmy na początku rundy, jak ta drużyna się scaliła mimo tych problemów, jak każdy walczył jeden za drugiego, to teraz byśmy mieli sytuację, że jeden zawodnik dostaje pieniądze, drugi nie, no to jeszcze między zawodnikami byłby kwas, a nie o to chodzi.
A czy... Śmiało, śmiało.
Dokładnie, dokładnie tak. Okej, czyli mamy tak, pracowników mamy, piłkarzy, ja średnio wierzę, że ten termin zostanie dotrzymany, ale ty myślisz, że z Jarosławem Mroczkiem to pan Effori się rozliczy, czy nie?
Trudno powiedzieć. <laughs>
No ale tak jak miał być gdybać, bo ja uważam, że nie. Ja jestem zdania tego, że klub wróci w ręce Jarosława Mroczka.
Też jestem bliżej tego zdania, że Nilo Effori się nie rozliczy i potem już ten spór przejdzie na drogę sądową.
Teraz z tego, co pisały szczecińskie media, portal szczecinie.pl, Nilo Effori opuścił Szczecin, tak?
Zgadza się. Ale tu chciałbym też zaznaczyć, że to nie była jakaś paniczna ucieczka czy coś w tym stylu, tylko to było zaplanowane spotkanie kilka tygodni wcześniej. Z tego co ja wiem, Nilo Effori udał się do Londynu, by tam zająć się sprawami swojej kancelarii, ale też właśnie w temacie tym palącym, czyli by szukać potencjalnych inwestorów dla Pogoni Szczecin.
Okej, widziałem, że chyba dzisiaj Szymon Jadczak, dziennikarz WP, wstawiał takie zdjęcie jakiejś posiadłości z Brazylii, to tak bym powiedział, że widziałem bardziej poważne posiadłości poważnych biznesmenów. To mówiąc zupełnie szczerze, Dominik, na koniec no zahaczymy oczywiście o sprawy sportowe, bo nie byłbym sobą, gdybym cię nie zaczepił. Dosłownie trzy zdania. Jak bardzo, bo to, że jesteś rozczarowany meczem z Lechem Poznań, to domyślam się, bo myślę, że każdy kibic Pogoni Szczecin jest bardzo rozczarowany, ale jak bardzo, jak mocne jest to rozczarowanie właśnie po tym meczu sobotnim?
Ja liczyłem się z tym, że Pogoń to spotkanie przegra, ponieważ wszyscy widzieliśmy, jak wyglądał mecz w Pucharze Polski. 120 minut, wiemy jak gra Piast, piłkarze byli wykończeni, więc można było się tego spodziewać. I tak Pogoń bardzo, bardzo dobrze weszła w to spotkanie, te 20 minut było bardzo dobre w wykonaniu Pogoni i gdyby tam Pogoń zdobyła bramkę, może nawet dwie, to ten mecz wyglądałby zupełnie inaczej, ale Pogoń nie wygrała, no i wyglądał tak, jak wyglądał. Lech wyprowadził kontrę, Lech jest zabójczy, gdy zdobywa bramkę, no i wygrał, ale powtórzę się, tak jak to już mówiłem w rozmowach prywatnych, że ważniejszy mecz był w środę. W środę musiało być zwycięstwo. To, co wydarzyło się w sobotę, to był taki bonusik. Jakby było zwycięstwo, to super, ale niestety nie było. Trzeba wziąć na klatę i jedziemy dalej.
Gregor pyta, czy Pogoń nastawia się na Puchar Polski, ale po tym, co Dominik przed chwilą powiedział, to chyba dla mnie odpowiedź jest oczywista, że no, tu jest po prostu bardziej realne to, aby się dostać do tej Europy. Paweł P. pisze, akurat trafił się tramwaj z przebierańcami, inwestorami i jazda po nich, słusznie, ale czy naprawdę nie ma nikogo w sportowym dziennikarstwie, żeby powiedzieć głośno prawdę o zarządzających Pogonią? Ale my mówiliśmy o tym bardzo często, drogi Pawle, tutaj, czy to z Dominikiem ostatnio, czy wcześniej z Danielem Trzepaczem, że to, że ten klub co roku przynosi stratę, to nie jest po prostu normalne, więc to tutaj żadnej tajemnicy ja nie boję się tego powiedzieć, choć wiele, naprawdę wiele klubów to jest trochę przerażające, patrząc na raporty finansowe, ile klubów w Polsce no, z roku na rok po prostu przynosi stratę i tyle. Tutaj Radosław Cierkosz nie jest żadnym wizjonerem prezes Mroczek, to tak dla sprostowania. Radosław Cierkosz pisze, Paweł, czy twoim zdaniem Śląsk już spadł? Tak, moim zdaniem Śląsk już spadł i Dominik, na koniec ciebie zapytam. Jak przed Śląskiem? Powiem szczerze, że Śląsk dla mnie, to już kibice Śląska zresztą nawet śpiewają, że bójcie się chamy, do pierwszej ligi wracamy, więc oni mentalnie już chyba się godzą na to, że w przyszłym sezonie to właśnie Ekstraklasa będzie raczej nie dla Wrocławia, ale czego ty się spodziewasz po tym meczu? Bo powiem szczerze, że ja się wyposażę dość mocno w ofensywnych zawodników Pogoni w Fantasy Ekstraklasa i niech to będzie odpowiedź na to pytanie, ale jak ty, Dominik, podchodzisz do tego spotkania?
Wierzę w to, że trener Robert Kolendowicz i Kamil Grosicki wpłyną na drużynę pozytywnie, odetną się na czas tego spotkania od tych spekulacji medialnych na temat właścicieli, wyjdą na boisko i udowodnią, że Pogoń Szczecin jest lepsza od Śląska Wrocław i zainkasują 3 punkty we Wrocławiu.
I tym akcentem optymistycznym w tej szarości takiej, myślę, że szarość przenikająca w czarność, no bo czarne chmury nad Szczecinem się zebrały. Zakończymy ten dzisiejszy program. Dzisiaj za chwilę, dosłownie o 22 na Prawdzie Futbolu Roman Kołtoń tematy sędziowskie będzie poruszał. Tam chyba ma być Łukasz Rogowski, Adam Lyczmański, więc serdecznie Was zachęcamy. Dzisiaj było spotkanie prezesów z kolegium sędziów. Trochę podzwoniłem, popytałem, ale no, błędy są, błędy się będą zdarzać i de facto no, nic takiego konkretnego, to była bardziej gdzieś tam taka trochę forma prezentacji, z czego to wynikało i tak dalej, i tak dalej, więc Travel tu pisze, że ma bardziej optymistyczny komentarz, że Pogoń Szczecin zgarnie Puchar Polski, więc no oczywiście Pogoń Szczecin myślę, że obok Legii Warszawa jest największym faworytem do tego, aby zgarnąć Puchar Polski. Życzymy Wam dobrego wieczoru. Ze mną dzisiaj był Dominik Markiewicz, pogonsportnet.pl. Bardzo dziękuję, Dominik, za to, że wpadłeś, że tu się podzieliłeś taką szczecińską perspektywą z tym całym zamieszaniem.
Dziękuję za zaproszenie. Dobranoc.
Dobranoc, trzymajcie się, wpadajcie na Prawdę Futbolu. Temat sędziowski, tutaj łapka w górę, subskrypcje, to wszystko widziane, wiecie jak działa internet, jak działa YouTube, to jest niezbędne, aby ten kanał się rozwijał. Trzymajcie się, cześć.